Hi, ja jestem Kabanos, a to jest kolejny odcinek Kabanoing. Stoimy pod najbardziej rozpoznawalną ikoną Anglii, jaką jest Big Ben. I ja dotarłem mimo pogody, która jest wręcz do dupy, mimo wiatru, mimo deszczu. Stoimy pod najbardziej rozpoznawalną ikoną, jak mówiłem, jaką jest Big Ben.
Big Ben. Wieża zegarowa. Projektantami Big Bena byli m.in. Charles Barry i jego asystent August W. Bingen. Projekt zegara został wybrany w drodze konkursu. Wytyczne, jakim miał sprostać projekt, opracował królewski astronom Sir George Airy. Dzwon nazwany został od imienia Sir Benjamina Halla, głównego komisarza robót w 1858 roku. Inne źródła podają, że ta zwyczajowa nazwa pochodzi od imienia Benjamina Counta, popularnego w owym czasie boksera wagi ciężkiej. 31 maja 2009 roku Big Ben obchodził swoje 150-lecie.
Teraz jest Big Ben, najbardziej rozpoznawalna ikona Londynu. I to tyle, króciutko, dzisiaj króciutko, bo tylko Big Ben. Niestety nie ma więcej atrakcji, było koło, ale na kole nie wziąłem aparatu, więc tylko Big Ben. Więc dobrze, ja już będę kończył. Ja jestem Kabanos, a to był Kabanoing. Na razie. Dobra, żartowałem. Jeszcze jeden zabytek. Mianowicie twierdza Tower, dawne więzienie angielskie, gdzie spiskowcy i wszyscy, nawet sam Guy Fawkes, byli uwięzieni właśnie w owej wieży Tower. Wieża Tower też dość rozpoznawalny przez wszystkich budynek. Najcenniejszym dziełem właśnie wieży Tower było 5 gołębi, które miały chronić. Legenda głosi, że gdy 5 gołębi wieży Tower zginie, to cała Anglia się rozpadnie i największe skarby zostaną zgrabione przez złodziei i dawne złe plagi, które rzuciły kiedyś dawni szamani. To są tylko legendy, ale Anglicy dzielnie bronią swoich 5 kruków w wieży Tower. A teraz już naprawdę koniec. Jeszcze będzie jedna fotka za chwilę. Teraz...
Tower Bridge. Most zwodzony w Londynie, mylony niekiedy z sąsiednim mostem londyńskim London Bridge, przeprowadzony przez Tamizę w pobliżu Tower of London, od której bierze swoją nazwę. Jeden z najbardziej znanych obiektów w Londynie, zbudowany w stylu wiktoriańskim. Tower Bridge przecina Tamizę na wschodnim końcu Londynu. Od początku swego istnienia uznawany był za arcydzieło ówczesnej inżynierii. Porównywano go ze słynną już wieżą Eiffla zbudowaną 5 lat wcześniej. Potężny, ważący ponad 200 ton, napędzany parą mechanizm mostu regulował otwarcia jego środkowej części. Jedną z najchętniej odwiedzanych londyńskich zabytków zaraz po Big Benie.
I to koniec dzisiejszego odcinka. Ja jestem Kabanos, a to był Kabanoing. Na razie!